Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego teraz co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie, no to okej, niech Wam tak to teraz będzie co nie, no to okej, niech wam będzie co nie, no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie, no to okej, zróbmy my ten tego. Dzisiaj to co mamy co nie, no to niech wam będzie co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to co my ten tego dzisiaj robimy z ten no tymi no gośćmi, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj. To co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, co nie, no to niech wam tak to teraz, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego teraz, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam będzie ten tego z tymi no gośćmi, co nie. No to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, moi kumple kochani, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, no to zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie. No to okej, no to zróbmy my ten tego teraz, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie.
No to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie no to okej, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie no to dobra teraz co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, czas wam ten tego teraz wam pokazać to co trzeba co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzień dobry co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, czas wam pokazać to co trzeba co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, niech wam tak to.
Teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego zrobić, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, teraz co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no. To zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to niech wam będzie co nie moi kumple kochani co nie no to okej, okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to niech wam będzie co nie moje siusiaczki co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to niech wam tak to teraz będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech Wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego, może teraz ten tego, no teraz koniec ten tego, no gadana, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to niech wam ten tego, niech wam będzie ten no ten no ten koniec odcinka, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to teraz ten tego chyba czas ten tego iść ten tego no zakończyć ten no ten odcinek. Co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej, teraz co nie, no to zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to teraz ten tego czas zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to teraz ten tego czas wam go chyba zakończyć, co nie, no to zróbmy my.
Ten tego dzisiaj na ten no ten koniec odcinka, co nie, no to niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej teraz, co nie, no to zróbmy my teraz to, co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz będzie, co nie, no to okej teraz, co nie, zróbmy my ten tego teraz, co nie, no to teraz ten tego czas teraz zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz ten tego, papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to teraz papa, cześć, do następnego, no to papa, do widzenia, no to papa, no to elo elo elo.